Cześć, z tej strony Iwona z kanału Jak Zmienić Swoje Życie i dzisiaj chcę porozmawiać o czymś, co ma bardzo ważny wpływ na naszą przyszłość, czyli poduszka finansowa, ale tak naprawdę w praktyce, po co ona nam jest potrzebna? No dobrze, na początku zamknij oczy i pomyśl o sytuacji, w której czujesz się bezpiecznie finansowo. Co widzisz? Może to jest bezpieczny wieczór z rodziną, nie martwiąc się w ogóle o rachunki. Może wyjazd marzeń, o którym myślisz już kilka lat, a może po prostu takie poczucie, że masz wybór, że nie musisz się bać o przyszłość. Czy to brzmi dobrze? A teraz wyobraź sobie, że pewnego dnia coś się dzieje i to coś może przytrafić się każdemu. Z dnia na dzień może okazać się, że nie masz oszczędności, które właśnie teraz by się przydały, a życie rzuca Ci wyzwanie, któremu nie możesz podołać. Zastanów się, co się stanie, kiedy właśnie teraz stracisz pracę bez żadnej zapowiedzi. Przypomnij sobie, pandemia, kryzys gospodarczy, a może to być reorganizacja firmy. To moment, który może wywrócić życie do góry nogami, bo nie masz ani złotówki oszczędności, na które mogłabyś liczyć. Jak się czujesz wtedy? Wyobraź sobie, pewnie zestresowana, bezradna, przerażona. A co jeśli nie jesteś w stanie pracować, bo twój stan zdrowia nie pozwala ci na codzienne obowiązki? Wyobraź sobie, że przez długi czas nie możesz zarabiać pieniędzy. Co wtedy? Jak się utrzymasz? Jak zapłacisz za leki, za leczenie? Jak poradzisz sobie z codziennymi wydatkami? To wszystko jest takie przygnębiające, smutne i chociaż mam nadzieję, że taka sytuacja nigdy Ci się nie przydarzy, to życie niestety ma dla nas wiele niespodzianek. Właśnie po to potrzebujemy poduszki finansowej, żeby zbudować poczucie bezpieczeństwa, takiego spokoju. No dobrze, a teraz dosyć już o problemach. Chcę Ci pokazać, jak Ty możesz wziąć życie w swoje ręce i zacząć budować oszczędności i stworzyć taką poduszkę finansową. Pamiętaj, to nie jest trudne, to nie jest czasochłonne i jest dla każdego. Wyobraź sobie, że masz na koncie taką kwotę, która Cię zabezpiecza na wypadek różnych sytuacji. Jeśli nie posiadasz poduszki finansowej, czyli takiego bezpieczeństwa, jesteś niewolnikiem. Jeśli masz zabezpieczenie na kilka miesięcy do przodu, nie musisz znosić niekomfortowych sytuacji w Twoim życiu. Znasz takie historie, ile ludzi chce odejść z pracy na przykład, ale nie jest w stanie tego zrobić, ponieważ nie ma zabezpieczenia finansowego. A może sama byłaś w takiej sytuacji? Jak czuje się człowiek, który codziennie musi wstać rano i iść na osiem godzin do miejsca, którego nie znosi? Nie jest w stanie już patrzeć na szefa ani w swoich wszystkich współpracowników. Warto nie dopuścić się już do takiej sytuacji i zadbać o to wcześniej. A najlepiej zacząć od dzisiaj i zacznij od małych kwot. Zaplanuj sobie, ile odłożysz sobie na przykład tygodniowo bądź miesięcznie. Niech to będzie dziesięć, dwadzieścia złotych, ale pamiętaj, małymi kroczkami budujesz coraz większą poduszkę finansową. Możesz otworzyć sobie specjalnie do poduszki finansowej konto oszczędnościowe, gdzie co miesiąc będziesz wpłacać określoną kwotę, albo raz na tydzień będziesz wpłacać określoną kwotę. Mogą być to również przelewy automatyczne. Po kilku miesiącach zobaczysz realne, fajne efekty. Aby przyspieszyć wzrost Twojej poduszki finansowej, naucz się, jak prawidłowo oszczędzać na jedzeniu, na kategorii, która pochłania większość naszych zarobków. Ale co warto dodać, ta kategoria jest również jedyną kategorią, na której można wygenerować najwięcej oszczędności, przy czym nie tracąc na jakości produktów. Warto poznać kilka bardzo ciekawych metod i tutaj zachęcam do pobrania darmowego kursu Najlepsze sposoby oszczędzania. Link znajduje się pod filmem. Można również stworzyć sobie dodatkowy biznes online, który będzie przynosił kilkaset złotych miesięcznie. Nigdy nie licz na nikogo, że ktoś Ci pomoże w jakiejś trudnej sytuacji, bo najlepsza sytuacja jest wtedy, kiedy Ty sama czujesz się bezpiecznie i masz tyle środków na koncie, które pozwolą Ci być wolną. Po prostu wolną. Nie przerażaj się tym na początku, że mówią, aby odłożyć poduszkę finansową na trzy bądź sześć miesięcy. Odłóż ją na razie sobie na miesiąc. Skup się na tym miesiącu, abyś była zabezpieczona na kolejny miesiąc, gdyby coś się wydarzyło. Pamiętaj, masz wszystko, czego potrzebujesz, aby zacząć. Zapisz się na mój darmowy kurs. Nigdy nie przestawaj wierzyć w siebie, a jeżeli nawet pojawi się taka chwila, to zajrzyj na mój kanał, obejrzyj trochę filmów, na pewno się wzmocnisz, podładujesz. Widzimy się w kolejnym filmie.